Siemano, tutaj Tyra, a dzisiaj omawiamy balistę w pigułce i umiejętność artylerii. Po pierwsze, artyleria to to, co pozwala nam balistą kierować i kanonem kierować i po prostu strzelać, gdzie tam chcemy. Po pierwsze, jak mamy tą umiejętność, to chronimy naszą balistę i kanon. Nie może ona zginąć na strzała. Maksymalnie można jej zabrać 40% życia w jednym ciosie, co oznacza, że nie tak łatwo zginie. Po drugie, jeżeli chodzi o tą artylerię, to w sumie ona się nie zmieniła więcej. Balista się zmieniła. Balista jest tańsza od tysiaka i kanon od tysiaka, więc możemy częściej, łatwiej kupić. A formuła damage'u balisty się zmieniła tak, że teraz w środek tych obrażeń we wzór wkładamy plus 4 ataku względem tego, co było kiedyś. No i teraz co to oznacza w praktyce? No to oznacza w praktyce, że jak sobie weźmiemy tu jakąś mapkę, hop, taką mapkę na przykład, mamy Krystiana, to stara balista miałaby 2 ataku plus 1, czyli 3 ataku i te 3 ataku od 2 do 3, 3 razy 2, 6, od 6 do 9 biłaby stara balista. To jest ponad 2 razy mocniej teraz. Oczywiście na niskim ataku teraz jest 2 razy mocniej, bo na 20 ataku no to nie będzie aż takiej różnicy, nie? Bo dodajemy 4 ataku w środek damage'u balisty tutaj. Czyli też jakbyśmy mieli kiedyś w poprzednim patchu Hirka, który miałby po prostu o 4 ataku więcej, to by to nie było to samo co dzisiaj, bo 4 ataku by ingerowało w atak skill na 16 i w damage taki jak tutaj. Ale atak skill tu jest 12, więc to tak nie do końca plus 4 ataku, ale no coś koło 3 może ataku, nie liczyłem tego dokładnie. Więc co? Warto wiedzieć, jak działa artyleria. Artyleria na basicu nam daje 50% szans na to, że walniemy podwójny damage. Artyleria na poziomie zaawansowanym daje nam 75% szans na podwójny damage i jeszcze strzelamy dwa razy. Więc to jest mega duża różnica. Czyli bez artylerii po prostu bijemy normalny damage. Z basic mamy 50% na podwójny damage, czyli w sumie to bijemy 1,5 tego, co normalnie, bo co drugi cios będzie po prostu wzmacniany dwukrotnie, więc mamy 1,5. Tutaj na Advanced Artillery mamy tak naprawdę podwójny damage, czyli już mamy 2-0, jeszcze podwójny damage się zdarza 75% razy, ale dwa razy strzelamy, więc tu już jest nie wiem ile, no około 3. A przy ekspercie po prostu strzelamy dwa razy i oba strzały są podwójnym damage'em. Shots twice inflicts plus 100% damage. Więc od 1 bez umiejętności, przez 1,5, przez około 3, teraz do 4 na ekspert artylerii. Od razu widać, jak ktoś to porównuje, że największy przeskok jest od basic na advanced. Więc często zaawansowana artyleria będzie nam wystarczała do tego, żeby robić rzeczy.
I teraz, oczywiście levele dostajemy punkty ataku. Specjalizacja działa teraz tak, że co 5 leveli mamy statystykę. Tu dostajemy 3 ataku, 3 obrony, ale to nie jest tak mocne, bo te 3 ataku obrony wchodzi tutaj w atak def, ale nie wchodzi w wzór damage'u. Czyli te 3 ataku stąd jest mniej warte niż na przykład 3 ataku z artefaktu. No to jest akurat 4, ale te 4 jest więcej warte niż te 4 ze specjalizacji, bo te 4 wchodzi jeszcze we wzór damage'u. Więc na to warto pamiętać o tym. Piąty level Christian często będzie jakimś tam odpowiednikiem, czy coś już da się zrobić. Mam tu przygotowane różne duele. Można sobie posprawdzać. Są tu anioły, firebirdy, giganty, hydry, cyklopy. Ja wam przygotowałem, tak w sumie na bieżąco będziemy to sprawdzać, kilka z tych rzeczy, więc Advanced Artyleria plus punkt obrony. Dobra, mamy drugi level. Gargulcami załóżmy sobie, żebyśmy robili rzeczy. Jakbyśmy robili rzeczy gargulcami, no to byśmy mieli speed 7, 2 ataku, drugi level, no biedny gość, nie? Słabizna. A giganta porobi. Patrzcie na to, jak się robi łatwo teraz śmiecia, nie? Pum, pum, dwa razy strzelamy. 75% na podwójny damage. Na basic artylerii to nie pęknie. Na basic artylerii zabija się z jednego giganta. A tutaj ten gigant wam powiem, no kurde, fajnie byłoby jedną piksą uciec na skraj. Oczywiście fajnie schronić balistę, żeby gdzieś tam nie zginęła nas. No bo jak zginie nam balista, no to nie zabijemy tego typa, tak? Dlatego chronię po prostu, chociaż on prawdopodobnie i tak będzie wybierał jedynki. Dobra, zabijamy tutaj śmietnika. Hop, on nawet jedynkę zabija. Hop, hop, hop i hop. 37 życia, siemano. No, dwa ataku, słabizna, <clears throat> ale wygraliśmy. Więc gigant śmieć można bardzo łatwo pokonać, jak widać, <laughs> taki ktoś robi, nie? No dobra, to był chyba jeden z prostszych dueli tak naprawdę. Ale Advanced Artyleria jest już tym, no, czymś, co raczej musimy mieć, żeby się udawało pokonywać. No tutaj mamy znowu Advanced Artylerię, czwarty level, nie dostaliśmy tych statystyk, ale one nie są tak ważne. Za to wezmę sobie mieczyk. Mamy mieczyk 7 ataku na hirku. Myślę, że lajtowo, nie? Jakiś mieczyk zbierzemy, coś tam dobierzemy innego. Myślę, że to nie jest jakiś wygórowany wariant tak naprawdę. I można takie coś mieć. Spróbujmy ifryta zrobić. Czy to będzie trudne, jak myślicie? Jeden, półtora zabiło.
Oczywiście tutaj nie zawsze siada ten sam damage, bo podwójne obrażenia nie zawsze się trafią. Widzieliście to? Nawet się nie spocił, nie? Dobra, zobaczmy sobie teraz duel anioła, skoro już wbiliśmy ten fajny poziom. Czyli często ten poziom, który może gdzieś tam ktoś wam sugerować, że ej, wbijcie piąty level, eksperta, statystyka jeszcze z tej. No dobra, zobaczmy. Jest tu duel anioła. Czy anioła się jakoś robi? Anioł po pierwsze zabija wam jednostkę w pierwszej turze. Anioł po drugie bardzo często będzie moralował. Tutaj fajnie, jak uciekacie, to żeby tak uciec, żeby anioł, jak was zaatakuje tą jedynkę skrajną, to żeby balista miała prostą strzałę. No to inaczej, narożnik tutaj to jest raz, dwa, trzy, cztery, więc ja raz, dwa, trzy, cztery podejdę, żeby potem móc dojść do narożnika w przyszłości. Anioł nieraz pójdzie po tego typa, nieraz nie pójdzie. Chronię też balistę z tego powodu, że anioł nieraz ją lubi zabić, zamiast zabijać jedynki. Jako że mogę jeszcze chronić, to chronię. Ale zobaczcie, jak ten anioł się szybko kończy. Teraz niestety tego pika gościu nam sięga. Ale jak go zaatakuje, to się odsuniemy innymi jedynkami. I tutaj już zero morali, nie? Ale nawet jeszcze nie zaatakował balisty, a już zginął. Więc tutaj było trochę zapasu na to, że te morale mogą się zdarzyć. Wygrana. Krystian zrobił poga, zero ryzyka ze stratą kuszników. Krystian lepszy main od Waleski. Tu jeszcze ciekawa opcja, myślę, byłaby, żeby zobaczyć, jak się robi cyklopa. Do tego bym chciał mieć Advanced Artylerię. Dobra. Mamy 3 ataku naturalnie, nie tak dużo, 3 ataku. Goblinami byśmy robili normalnie, czyli gobliny miałyby prędkość 8 na terenie Stronga. No i wezmę ten plus atak. Czyli wyobraźcie sobie, że mamy jakoś tego specjalista od balisty ze Strongholda. 7 ataku na takim specjaliście barbarzyńcy lightowe, Advanced Artyleria lightowa w sumie, no bo to na drugim levelu może być. Spróbujmy zrobić cyklopa. Cyklopa nieraz jest problem, bo Traktorem ci się nie chce jechać, bo nie warto. A szczurem, no to zawsze jakiegoś psa ci zabiją. No nie są straty, nie? Więc cyklop tu jest inną sytuacją, bo on strzela w nas. Zobaczmy, jak ten cyklop idzie. Bije w jedynkę, niektórzy biją nieraz bił w balistę ten cyklop. W balistę jak strzelał, to będzie łatwiej, jak w jedynkę to gorzej. No i zobaczcie, zabiłem jednego. Jedną tracę, jednego, jedną tracę, jednego. Prawdopodobnie tego nie wygram. Więc tutaj nawet nie chodzi mi o to, że ja pokazuję wszystkie walki, jak wygrać. Tylko pokazuję wam mniej więcej siłę nowej balisty. Plus minus jednego na turę zabijam.
Pewnie brakuje tego, że nie zawsze jednak siądzie. Oj, zmoralował. No i tu jest dupa. W tym momencie tak naprawdę możemy uciec, żeby zachować balistę. No i ten, kto będzie dobijał ten duel, będzie musiał walczyć tylko z dwójką. Jeżeli do końca tygodnia wejdziemy w ten duel, to są tylko dwa cyklopy do zabicia. Więc to też jest użyteczne, ale nam się nie udało. Zmoralował cyklop po pierwsze. Co można zrobić lepiej? Można wziąć na przykład coś, co wytrzyma jeden strzał. 86 obrażeń w Oceanidę. No to byśmy wzięli dwa ogry, mają one 80 życia i więcej defa jednak niż dwa. To dwa ogry, dwa ogry i jedynki goblina. Myślę, że mogłyby śmiało wystarczyć, żeby bezpiecznie w tych warunkach to wygrać. Więc cyklop trudny duel, gorszy od anioła, jak widzicie. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie tak. Nowa gra, krzesełka. Bo jeszcze jest jedna rzecz, którą warto zapamiętać a propos nowej balisty czy artylerii. Bo artyleria teraz chroni nam balistę i ona nie może zginąć na strzała. Więc weźmy sobie tutaj jakieś na przykład pikinierów, no, sobie ładnych. Tutaj weźmy sobie, nie wiem, może jeden poziom sobie weźmy, może jeszcze drugi, może jeszcze trzeci, a może nie, żartowałem. A może jakiegoś tam Krystiana, nie? On sobie lata, la la la, jestem bezpiecznym Krystianem, fajnie się żyje. Tura. A tu jest taki typ, Boże, jak ja nie lubię Krystianów, nie? Kurde, ten Tyranuxus ciągle tymi balistami się tutaj chwali, że on to czego by nie porobił. To ja mu przywalę z Armagedonu i zobaczymy, czy będzie taki cwaniak, nie? Dobra, mam Ifryta, mam Armagedon. No, po typie, tak? Kurde, patrzę, no też ma Ifryta. Dobra! A ja mam Armagedon, wjeżdżam. Dobra, tu ma anioły, cyklopy, giganty, Armagedon, walimy, 1700, a tu kurde balista stoi, nie? A tu balista stoi. Ifryt wiadomo, że odporność, nie? Balista stoi, patrzy, kurde, balista jebaszy. Leciutko uderzyła, bo to taki Krystian na trzecim levelu. No ale patrzymy, kurde, ja mam tylko Armagedon. No dobra, rzucę drugi raz Armagedon, może już nie mam many. Może nie mam ogników, kurde, nie, mam się wykupić teraz? O co tu chodzi, nie? Dobra, pokonam tego typa, nie? Walimy Ifryta. Tutaj Ifryt defuje, balista zaczyna strzelać. Nagle się okazuje, że kurde, ten Ifryt tu prawdopodobnie przegrywa to, nie? I tu balista, kurde, robi. I Krystian mówi, panie, patrzcie na moją balistę, panie, ono wszystko jebaszy. Więc możemy teraz sobie też rozkminiać różne opcje z jakimś atakowaniem gościem, który ma artylerię. Tak samo namiot medyka będzie ochroniony pierwszą pomocą. Pamiętajcie, że jak wam zginą wszystkie jednostki, to że przeżyła balista akurat, to nic nie znaczy, bo musi wam jakaś jednostka również przeżyć. Ale ta balista bardzo jest tutaj ciekawym rozwiązaniem w jakichś walkach pomiędzy graczami, bo okazuje się, że ją tak łatwo nie zbijesz. A jakbyś chciał teraz zblindować przeciwnika, No to kurde, nieraz musisz zniszczyć balistę deszczem meteorytów, nie? No i zniszczysz ją normalnie, bo jak nie masz artylerii, to nie ma ochrony balista i na jednego strzała zginie. A jak masz artylerię, to możesz po prostu balistą defować i nie obudzisz gościa z blinda. Więc to wcale tak naprawdę nie przeszkadza w żadnym momencie. Może w jakimś momencie przeszkadza, ale szczerze to nie wiem, kiedy by to miało przeszkadzać. Więc to, że chronimy naszą balistę i ona maksymalnie 100 obrażeń obrywa, no to jest mega spoko, nie? Jakby ona nie jest twardsza, ale jest twardsza. I nie wiem, kajtując gdzieś jakieś stwory, jakieś walki z 80 jednorożcami, nagle się okazuje, że balista kiedyś wytrzymywała jeden strzał od takiego, nie wiem, dwunastki jednorożca, teraz wytrzyma 3 strzały. Więc jakby daje nam jeszcze więcej, oczywiście mając artylerię. Więc kurczę, bardzo fajne zmiany, ciekawe. Na pewno też oznaczają dużo wyjebek, bo ludzie się, no ja też pewnie nie będę czuł, jak silny to jest zestaw i czy dam radę pokonać jakiegoś duela. Po drugie jakaś moralka i jakieś fokusowanie balisty zamiast jedynek. No kurczę, dużo się może tutaj wydarzyć też złych rzeczy, ale w gruncie rzeczy bardzo to wzmacnia balistę. I ciekawe rozegrania się teraz pojawiają. To tyle, jeżeli chodzi o balistę. Co wy o niej myślicie? Nie za mocna troszkę? Chyba nie. Magia ziemi chyba nadal mocniejsza, nie? Albo learning. No ale fajne zmiany. Trzymajcie się. Siema.